Często pacjenci po udarach mózgu mają wzmożone napięcie mięśniowe, czyli tak zwaną spastyczność. Nieleczona spastyczność utrudnia codzienne funkcjonowanie i powoduje różne konsekwencje. W listopadzie bieżącego roku w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym przy ulicy Koszarowej otwarto Centrum Leczenia Spastyczności i Dystonii. Jest to miejsce, gdzie pacjent po udarze mózgu może dostać kompleksową opiekę i zostać poprowadzony przez specjalistów. W ramach Narodowego Funduszu Zdrowia pacjent ma zapewnione 3 wizyty w roku w Centrum Leczenia Spastyczności i Dystonii przy ulicy Koszarowej.
Powołanie tego centrum powoduje to, że stajemy się rozpoznawalni, że pacjenci jakby wiedzą, gdzie trafić, bo to, że jest na oddziale, którymś oddziale neurologii takie leczenie jest prowadzone, no to pacjentom jakby mało osób o tym wie, tak? Natomiast jeśli powstaje już Centrum Leczenia Spastyczności i Dystonii, to już jest jakby ukierunkowane i jest to bardziej rozpoznawalne. Też jest łatwiejszy dostęp dla pacjentów do nas, a o to nam chodzi, żeby po prostu zwiększyć świadomość wśród mieszkańców Dolnego Śląska, wśród pacjentów i zwiększyć dostępność dla pacjentów.
Z reguły spastyczność pojawia się w okresie do 3 miesięcy po udarze. Specjaliści zaznaczają, że ważne jest, aby pacjent rozpoczął leczenie w odpowiednim momencie.
Pacjent, który przebył udar mózgu i lekarz, czy lekarz rodzinny, czy lekarz specjalista, neurolog widzi u niego wzmożone napięcie mięśniowe, które mówimy o tym, że napięcie jest spastyczne, jest kierowany do nas, tutaj do poradni neurologicznej celem leczenia toksyną botulinową.
Leczenie toksyną botulinową polega na wybraniu mięśni, które są najbardziej napięte i podanie w te miejsca zastrzyków, które zawierają toksynę botulinową pod kontrolą USG. Dla pacjentów po udarze Centrum Leczenia Spastyczności i Dystonii to szansa na poprawę jakości życia i szybszy powrót do normalności.
W 2006 roku pękł mi tętniak mózgu i od tego czasu problemem jest spastyczność lewej strony ciała, która jest niewładna i to w bardzo dużym stopniu utrudnia mi codzienne funkcjonowanie. I ja ten szpital znam, bo tutaj nieraz leżałam, znam lekarzy i przede wszystkim wiem, że tutaj jest to, dowiedziałam się i no co dużo chcieć. Mam już zapewnioną rehabilitację, bo sama ćwiczę. Mam rehabilitanta, który pokaże mi, jak to dalej ćwiczyć, żeby to przyniosło jeszcze lepszy efekt. Naprawdę ogromne nadzieje wiążę z tym ostrzyknięciem. Także i się bardzo cieszę, że mogłam wziąć udział w programie.
Często pacjenci, którzy mają dużą spastyczność, potrzebują szeroko pojętej konsultacji. Z tego powodu z Centrum Spastyczności i Dystonii na co dzień współpracuje lekarz rehabilitacji oraz ortopeda-traumatolog.
To nie jest tak, że pacjent przychodzi tutaj tylko po pierwszą pomoc. Tutaj ten ośrodek powstał po to, aby pacjent po udarze mózgu mógł być przez nas poprowadzony.
Nieleczona spastyczność prowadzi do przykurczy, więc jakby deformacji stawów, więc dużo różnych konsekwencji to niesie ze sobą nieleczona taka spastyczność. Natomiast jakby leczenie nasze ma na celu właściwie umożliwienie i ułatwienie rehabilitacji. Tak? My chcemy tą spastyczność leczyć po to, żeby pacjent miał możliwość lepszej rehabilitacji, żeby często pacjentowi w ogóle umożliwić tą rehabilitację. Także to jest leczenie, które jest jakby kompatybilne z rehabilitacją. My jakby działamy na tym pierwszym etapie, poprawiamy mobilność, a na dalszym etapie jest rehabilitacja, tak, która już może przywrócić funkcjonalność pacjentowi.
Użycie toksyny botulinowej ułatwia tą rehabilitację bardzo znamiennie, I my obserwujemy, że zastosowanie toksyny botulinowej plus rehabilitacja jest dużo lepszy efekt dla naszego pacjenta i to się wiąże z poprawą jakości jego życia w linii prostej.
To jest bardzo ważne miejsce ze względu na to, że u nas pacjenci są leczeni na oddziale neurologicznym, na pododdziale udarowym i także organizujemy dla nich dalszy, bardzo ważny element leczenia, czyli oddział rehabilitacji neurologicznej, który planujemy otworzyć w przyszłym roku na przełomie kwietnia i maja, oczywiście po uzyskaniu kontraktu z NFZ-u.
Echo24, Nina Jewtuszenko.